Karol, Karol, halo, halo, Karol, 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 Karol.
Piękna sonata.
Uuu.
Sonata do montażysty.
<laughs> Dobra, jedziemy?
Tak.
Cześć, IronWay z tej strony. Porozmawiamy sobie teraz w tym odcinku o tym, jak wrócić po kontuzji do trenowania. Nie jestem dzięki Bogu jakimś super, hiper specjalistą w, we wracaniu po kontuzji. Jak na razie miałem jedną albo serię kontuzji w tym roku, takich, w zeszłym roku, takich ciągnących się przez siedem osiem miesięcy, czyli wykonałem jak na razie jeden powrót po kontuzji. Natomiast myślę, że ten odcinek ogólnie może też dotyczyć osób wracających po jakiejś przerwie, osób, które straciły motywację i miały jakąś przerwę w trenowaniu, osób, które, nie wiem, miały inne zajęcia rodzinne w pracy i tak dalej, wróciły do treningów. No ale jakby skupię się na tej kontuzji, ale dotyczy to tak naprawdę szerszego grona osób. Jeśli już mieliśmy, trenujemy rok, dwa, wydarzyła się tam jakaś kontuzja, to automatycznie mindset siądzie nam drastycznie, automatycznie usiądziemy prawdopodobnie na tyłku i w trakcie, jak będziemy lecze, leczyć kontuzję, rzadko kto z nas będzie potrafił tak utrzymać motywację, jak, jak Mukon na przykład, który się parę miesięcy temu wywalił, e, wywalił na rowerze, połamał jakieś obojczyki, żebra i tak dalej, a kilka dni później już kręcił na trenażerze i, i teraz zrobił pełnego w Malborku. Nie wiem, dla mnie to jest jakieś niesamowite. I z tego, co widzę po znajomych, czy po, ogólnie po różnych ludziach, nawet nie tylko w triatlonie, rzeczywiście te powroty są ciężkie. No i teraz zwróciłbym uwagę jakby na kilka rzeczy. Po pierwsze, jeśli ta kontuzja jest poważna lub mogłaby być poważna, tak jak na przykład ten mój Achilles, który często się zdarza biegaczom, czy inne tego typu kontuzje, czy no nie daj Bóg jakieś złamania, pęknięcia i tak dalej, to nie powinniśmy się jakoś drastycznie śpieszyć. W sensie, jeśli pojawia się jakikolwiek, znaczy zakładając, że oczywiście jesteśmy pod okiem lekarza, zakładając, że jesteśmy pod okiem fizjoterapeuty, powinniśmy wykonywać te ich polecenia i raczej zrobić ten powrót odrobinę wolniej niż odrobinę szybciej. Bo jeśli na przykład Achilles nie zrośnie nam się porządnie, czy nie, jakby nie zagoi się jakiś tam stan zapalny porządnie, no to jak wrócimy szybko do trenowania, szczególnie na wysokich objętościach lub w wysokich intensywnościach, to tak naprawdę możemy sobie tam więcej uszkodzić niż pomóc. I co z tego, że nie wiem, przyspieszymy o dwa tygodnie czy miesiąc ten powrót, jak później możemy się poskładać na kolejne kilka miesięcy. I to jest trochę to, co, z czym ja zrobiłem błąd, jak rozwaliłem tego, czy uszkodziłem tego Achillesa w zeszłym roku w Malborku i później na tym wyjeździe z kumplami w góry, to ja cały czas gdzieś tam próbowałem biegać, bo brakowało mi tego biegania i ja go nie miałem zerwanego, ani nawet naderwanego, tylko jakiś tam stan zapalny. No i w kółko sobie to odnawiałem, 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 zamiast po prostu, nie wiem, na miesiąc czy dwa nawet nie biegać nic kompletnie, no i, i później wrócić do tego biegania. A ja gdzieś tam co tydzień czy co dwa na nowo próbowałem, na nowo próbowałem i w kółko podrażniałem sobie, mimo że byłem pod okiem oczywiście fizji. Czyli nie ponaglamy, nie przyspieszamy.
Druga rzecz. Mieliśmy przerwę, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, pięć, dziesięć miesięcy. Tak naprawdę nasz stan formy się jakoś tam zeruje. To nie jest tak, że skoro biegaliśmy, nie wiem, wybiegania dwadzieścia parę kilometrów, jeździliśmy na rowerze stówkę i tak dalej, przed kontuzją, że teraz nagle w ciągu tygodnia czy dwóch możemy sobie wejść na to takie same objętości. Możemy, tylko że jakby zwiększamy drastycznie ryzyko lub odnowienia kontuzji lub jakichś innych problemów. My tak naprawdę powinniśmy się cofnąć krok wstecz, wrócić do zadań, które robiliśmy, do treningów, które robiliśmy krótsze, mniej intensywne i na nowo zbudować tą bazę, którą prawdopodobnie w tym okresie straciliśmy. No i jeśli robimy to pod okiem trenera, tak jak my u Maćka, no ale wiadomo, no, wielu z Was jest u różnych innych trenerów, no to trener najczęściej to wie i robi to rozsądnie. Nie wrzuci Was na głęboką wodę czy na jakiś końcowy tydzień jakiegoś cyklu przed zawodami, no tylko po prostu zacznie budować tą bazę z Wami od początku, poza jakimiś sytuacjami wyjątkowymi, gdzie kontuzja jest krótka, przerwa jest, nie wiem, kilkutygodniowa i jesteśmy w trakcie sezonu, zaraz zbliżają się zawody, no i wtedy trzeba łatać. Jeśli to jest zrobione tak jak należy, no to wtedy trener cofnie się do początku któregoś tam z tych cykli e, i będzie Wam te treningi rozpisywać tak jak, e, tak jak, tak jak powinien na etapie budowania bazy. Bardzo często jest tak, tak jak teraz się ukazało, okazało u mnie, że ta forma wraca bardzo szybko. Mi to bieganie, no Maciej mówił, że wróci, wróci, wróci w ciągu tam, nie wiem, dwóch miesięcy czy trzech. Ja mówiłem, że jakoś ciężko mi sobie wyobrazić, że nie wiem, w maju jak wracałem po tych kontuzjach i biegałem sześć zero rozbiegania, czy tam szybsze zadania pięć zero, no to się nie spodziewałem, że po sześciu tygodniach będę zadania na progu biegał po cztery zero na kilometr, a na zawodach na połówce pobiegnę cztery trzydzieści, czy na, na, na ćwiartce poniżej nawet. Nie wiem, czy Maciej się spodziewał, czy nie, ale jakby u niektórych wróci to szybciej, u niektórych później. Na pewno trzeba bardzo dobrze słuchać swojego organizmu, idealnie słuchać trenera, jeśli mamy takiego, jeśli nie mamy trenera, to słuchać organizmu, nie narażać się na jakby na zwiększone ryzyko tego, że ta kontuzja wróci, czy pojawią się jakieś inne problemy. Bo później ten mindset na nowo za każdym razem podbudowywać, dobra, no teraz się nie ułożyło, teraz się coś zepsuło, teraz, nie wiem, uszkodziłem sobie kostkę, teraz zrobiłem to, teraz zrobiłem tamto i w kółko się tak podbudowywać, że kurczę, to może teraz będzie lepiej, może teraz będzie lepiej, naprawdę jest trudne. To niektóre osoby takie jak Kon, które to potrafią zrobić, to są, wydaje mi się, wyjątki. Większość ludzi ma z tym duży problem. To jesteśmy w stanie przełknąć porażkę raz, drugi, trzeci, ale przełknąć, nie wiem, dziesiąty, to naprawdę nie jest, nie jest jakieś łatwe. No ja na swoim przykładzie z tym bieganiem tego zeszłorocznym i tegorocznym mogę powiedzieć, że to jak już któryś raz wychodziłem na te biegi i na każde biegi nie wiedziałem, czy nie będę wracał kulejąc, czy tam marszem. Kilka razy się stało tak, że jak ja biegam tutaj tą dychę do Kórnika, do Bnina i z powrotem, no to ta noga mnie zaczynała boleć na czwartym, piątym kilometrze i musiałem stamtąd wracać jak tip-topami w zasadzie marszem, kulejąc, bo nie miałem telefonu ze sobą ani nic i pięć kilometrów takiego powrotu marszem zamiast biec dwadzieścia kilka minut, wracając godzinę, no to ryje trochę beret. Także no powoli, spokojnie, bez jakichś wielkich, moim zdaniem, ciśnień. Trzecia rzecz. Ogólnie trenowanie w grupie, czy trenowanie ze znajomymi, czy trenowanie z przyjaciółmi, nie wiem, żoną i tak dalej, dla większości ludzi jest dobre, ale pod warunkiem, że w tym konkretnym scenariuszu wracamy po kontuzji i się z tymi osobami nie ścigamy. Bo jeśli mamy jakieś wspólne ustawki, nie wiem, ustawka jest przyzwyczajona do jeżdżenia trzydzieści kilka na godzinę, e, czy biegania, nie wiem, pięć zero, czy cztery trzydzieści, czy w jakichś tam tempach, nieważne. I my nagle wracamy z tej kontuzji, będziemy mieli oczywiście ambicje i ciśnienie, żeby wrócić jak najszybciej do takiego tempa, jak mieliśmy wtedy. Więc jeśli mamy taką sytuację, że rzeczywiście trenujemy w takiej grupie i nie ma tam wystarczająco rozsądnych czy świadomych osób, żeby nam zwracać na to uwagę, że my powinniśmy jednak robić to wszystko znacznie wolniej, no to nie wiem, może lepiej się zastanowić, żeby sobie miesiąc czy dwa przerwy od takiej grupy robić i trenować samemu, aż wrócimy do jakiejś, do jakiejś tam używalności i wtedy wrócimy do tej grupy. To się też tyczy, tyczy dość dobrze takich case'ów jak kobiety wracające do trenowania po ciąży. I tutaj to w ogóle planujemy kiedyś nagrać na ten temat odcinek z Patty, ale Patty miała duże problemy z bieganiem po tej ciąży i to miała bardzo wysokie, ogólnie ma wysokie tętno, a miała bardzo wysokie tętno na bardzo niskim tempie. I Maciej cały czas jej mówił, że biegaj wolno, biegaj wolno, biegaj wolno, to wróci, to wróci, to wróci. I tak naprawdę teraz dziewięć miesięcy po urodzeniu Stacha ma lepszą formę niż miała kiedykolwiek biegową, ale w sumie w ogólnie, nawet nie tylko biegową, niż miała kiedykolwiek przed, przed ciążą, więc to rzeczywiście ta cierpliwość popłaca. No i tutaj jakby, no to dygresja oczywiście, no ale to rzeczywiście działa podobnie jak w przypadku kontuzji, no z tym, że w przypadku kontuzji, szczególnie tych poważnych, achillesowych, kolana, gdzieś tam jakieś biodra, kostki i tak dalej, bo tych kontuzji jakoś z mojego doświadczenia najwięcej jest biegowych, na rowerze troszkę mniej ich mamy, trochę mniej obciążające, obciążający sport, tak na co dzień, szczególnie w przypadku takich trzydziesto-czterdziestolatków z nadwagą i tak dalej jak ja. No to ta cierpliwość i spokój gdzieś tam w robieniu tego powoli, tego powrotu powoli popłaca. I teraz ostatnie, o czym chciałbym powiedzieć, nieważne jaki jest powód, co tam się nam wydarzyło, jaka to była kontuzja, czy to były jakieś problemy zdrowotne, tak jak ta moja tarczyca, czy to są jakieś kontuzje właśnie tak jak te wspomniane achilles czy inne, powinniśmy się wtedy regularnie badać, czy sprawdzać, czy nic tam się niepokojącego nie dzieje. I to nie zbawi nas te kilka miesięcy, tak jak powiedziałem wcześniej. Ja po powrocie po, po tej tarczycy, yy, która mnie na kilka miesięcy uziemiła, teraz regularnie raz na dwa czy trzy miesiące robię badania krwi i też będzie o tym osobny odcinek, bo pytania o badania krwi są non-stop. E, jakby mam to już mniej więcej przekminione w, w porozumieniu z Maćkiem, co sobie dokładnie sprawdzam, co było u mnie jakieś tam słabsze, co powinienem monitorować, co po suplementacji z Sundosem zamierzam sprawdzić, e, sprawdzić gdzieś tam w kolejnych badaniach. I to rzeczywiście podobnie powinno się robić z, z tymi jakby urazami czy kontuzjami, nie? Jak ja wychodzę teraz, wychodziłem z tego Achillesa, no to regularnie spotykałem się z Pauliną czy z Bartkiem i fizjo po prostu tam sprawdzali, czy wszystko jest ok, bo cały czas miałem tą schizę, że bałem się, że mi to wróci, bałem się, że gdzieś tam się coś dziwnego wydarzy. No i to w zasadzie tyle. Znaczy na pewno strategii jest więcej, ale spokój, cierpliwość i systematyczne wykonywanie, ale powoli, małymi krokami treningów, budowanie bazy i powrotu jakby do siebie, moim zdaniem jest najskuteczniejsze i najbezpieczniejsze, szczególnie jeśli nie jesteśmy jakimiś dwudziestolatkami, dwudziestolatkami wymiataczami. Także dziękuję, że obejrzeliście do końca. Wpadajcie na kanał, pamiętajcie o subskrybowaniu, padajcie, pamiętajcie o wpadaniu na, na moje pozostałe social media. Dzięki bardzo, że jesteście. Jeśli wychodzicie akurat z kontuzji, jeśli jesteście konkretnie w takiej sytuacji, no to życzę Wam powodzenia, żebyście mogli potrenować, czy wystartować w jakichś zawodach w kolejnym sezonie. Do zobaczenia, see you later, pa!